No i siemanko wszystkim. Dzisiaj będziemy zajmowali się montażem pompy. Znaczy pompa jest założona, bo to z zestawu to wszystko proste jest do złożenia. I tak, tak jak widać tutaj wszystko ładnie pasuje. Z tym, że już nie pasują tutaj te krótce, co wychodzą dziewięćdziesiąt stopni, trzeba będzie modzić. Te przewody nie będą tu ładnie wyglądać. I no tyle co widać, to jest prosty montaż. Fajnie, że przy remoncie namówiłem Krystiana na to koło pasowe z wyjściem na pompę, więc teraz nie trzeba było rozjeżdżać ciągnika i mo- można to w miarę szybko zamontować. Tutaj, jak na shortach było widać, tu będzie taki filtr wielki i zasilany będzie on tutaj ze skrzyni stąd, a nie stamtąd, z racji tego, że te skrzynie strasznie opiłkują i na ataku jest tych opiłków znacznie więcej, więc zrobimy sobie stąd zasilanie na filtr ssawny i będzie szło to na pompę, potem będzie wracało tutaj tędy na, na rozdzielacz. O, tak jak... A tam się elektryka robi w tym ciapku. Do tego wszystkiego dokupiliśmy jeszcze... Do tego wszystkiego dokupione zostały takie króćce. To, co przychodzi w zestawie, to się w ogóle nie nadaje. Jakieś małe prześwity, przeloty i tak dalej. Tutaj jest na ssaniu, nie wiem, dwadzieścia chyba milimetrów. To będzie wychodziło ze skrzyni. Te wszystkie króćce były toczone, bo po prostu nie ma, nie ma takich gwintów, żeby e, dało się to zrobić. Tak samo ten filtr tutaj ze sklepu hydraulicznego. Zaraz to na pakuły trzeba będzie poskręcać. E, w sklepie dało się takie przejściówki dostać, bo tutaj u pana, który mi to wszystko zakuwa, no nie, nie miał po prostu takich, takich, takich nypli, takich redukcji i tak nam podpowiedział, że tym możemy sobie poradzić. To będzie wyjście na zasilanie rozdzielacza. Tutaj jest bodajże osiemnastka przewód. Rozdzielacz jest osiemdziesiąt litrów. Myślę, że do pompy N S Z jak najbardziej wystarczy. Z tym, że tutaj w tym ciągniku nie będzie rozpinany, nie będzie dało się wyłączyć tej pompy. Pompa będzie na stałe, a tutaj, tutaj kombinuję sobie pompę do siebie, gdzie, gdzie napęd będzie rozłączany, więc teoretycznie tam, no tam może by nie trzeba było wyłączać tej, tej pompy, znaczy nie trzeba byłoby wymieniać rozdzielaczy, bo na niższych obrotach by to chodziło, tam czterdzieści litrów do jakichś tam obrotów trzeba byłoby zobaczyć. No ale no, no zobaczymy, no może też, też, też powymieniam rozdzielacze. Czekamy jeszcze na kupę gratów, czyli tutaj są zatrzaski, że zatrzaskuje się na spływie. Tak samo tutaj, do, do, to jest podnośnik, to jest chyba kiper, a to jest jakieś, jakieś wolne wyjście.
I, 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 i co? Czekamy na zatrzaski tutaj do tych rozdzielaczy. Na razie co, co możemy składamy. Będziemy jechali zakuwać te przewody. A jeszcze odnośnie nypli, zaraz Wam rzucę, co trzeba było z tym zrobić. Takie fajne podkładki. Jakieś, no z gumką takie, no. Norma- kosmos. Robią robotę jak cholera. No i przyszedł czas poskładać te klocki do kupy. Tutaj jeszcze oprócz tych o-ringów na krótcach postanowiłem uszczelnić to wszystko na dirko oraz paku nie żałujemy, żeby tu nie ssało powietrza na, na tym filtrze, tylko to było szczelne i działało tak jak się należy. No i oczywiście nic się nie nagrało, bo był zapiernicz, bardzo nie było czasu nagrywać, więc Krystian coś tutaj nagrał już po złożeniu i ja postaram się lektora podłożyć, więc się nie wkurzajcie o jakość dźwięku, bo to hukowo wychodzi, jak tak robię. No ale co, tutaj przy tej pompie zwróćcie uwagę, jakie grube są w ogóle te przewody. I no tych przewodów nie da się jakoś tak fajnie wyłożyć, wygiąć, one są jak drut, ten, jak, jak drut są po prostu twarde. No i no wygląda to jak wygląda, no niestety nic z tym, nic z tym nie, nie poradzę. A tutaj średnica tych przewodów też jest nie bez znaczenia, bo ta pompa ma niby siedemdziesiąt litrów przy dwa tysiące obrotów. Ursus kręci się troszeczkę wyżej, więc no żeby był jakiś ten przepływ. Ssawny ma chyba z dwadzieścia pięć milimetrów, zasilający ma bodajże coś koło dwudziestu dwóch. Ważne jest też, że przewód jak ma dwadzieścia dwa, to zakuwka będzie miała dwadzieścia w środku i na to też trzeba wziąć uwagę, bo będzie Wam po prostu to dławiło tą całą hydraulikę, będzie się to grzało. Tutaj mam nadzieję już jest taka średnica, że nic nie powinno się grzać, żaden olej nie powinien się gotować, ma to po prostu chodzić. Rozdzielacze są osiemdziesięciolitrowe, stąd też przeróbka tutaj w miejsce tej wajchy wchodzi i stara pompa została w tym ciągniku, ale ona po prostu sobie mieli olej, bo sobie mieli, nie jest do niczego podłączona, jest, za, jest na wolny spływ. Widać tutaj, jak są rozdzielacze połączone. Wiem, tak się nie łączy, ale działa. To jest tak jakby przedłużanie jednego, jednego, e, jednego rozdzielacza.
Te rozdzielacze mają po dwieście coś barów na powrocie, a zawór bezpieczeństwa tutaj ustawiliśmy w każdym na sto dwadzieścia, tak jak jest to w sześćdziesiątce w pompie helmetowskiej. No myślę, świat i ludzie jak na ten, na ten ciągnik, nie ma co kusić losu, bo za dużo podniesie, coś się złamie i tak mogłoby się to po prostu skończyć. Bardzo fajnym rozwiązaniem też jest manometr tutaj na ssaniu. Pokazuje on jakąś tam wartość, kiedy to będzie rosło, będzie znaczyło to, że filtr już jest po prostu zapchany i pora go wymienić.
Tak podnosi seryjna pompa w Ursusie z tymi dużymi siłownikami. Zobaczymy, co wyjdzie, jak założymy tutaj tą zewnętrzną pompę. Tam jest tysiąc obrotów bodajże na silniku teraz. I zobaczymy, co będzie dalej.
Jak widać, działa to i działa to całkiem nieźle. A jeżeli jesteście ciekawi jakichś innych wynalazków typu pancerna elektryka do sześćdziesiątki raz na zawsze, bądź głębosz do sześćdziesiątki, dajcie znać w komentarzu. Tymczasem zapraszam Was do starszych materiałów i trzymajcie się do następnego. Pozdro, hej!